Siemano i czołem w ostatnim odcinku pierwszej serii. Czyli dzisiaj kończymy pierwszą krainę. Startujemy. Hej ho, mosquito. Będziemy sobie fruwać. Co my tu mamy? Lumy za elektrony. Bierz je póki gorące. Co to ciasto? Tak, już widać. Przybłąkała się muszka. Oho. Ale fail. Co ja zrobiłem? Okej, trzeba wskoczyć na to. Mm. Czuję się, jakbym grał w pierwsze gry na P C. Okej. Możemy ładować. Uh! W pewnym czasie możecie usłyszeć moją klawiaturę, ale to tylko delikatnie irytujące dźwięki będą. Ale paszczur. Drugi. Dostał cztery razy i się skończyło. Uh! Yeah. Staramy się jak najwięcej nazbierać much. Ostatnie dwa odcinki były naprawdę bardzo nieszczęśliwe. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, niech je obejrzy. Wyluzuj koleś, a nie startujesz do mnie. No, no. Mm. Dodatkowe H P. Lubię, jak się tak właśnie zbierają w kupce te muszki, tak fajnie słychać. Trn.
U, samo, samo namierzająca się rakieta. O, druga. Trzecia. O ty. Mm. Fajne to jest. Co to za jakieś... S, aby wessać. Aha, wessać. U. O, spoko. Tyle, że ona też może wessać. Dwa dedy. Aha. O. Przydatne będzie. Cyk. Dead trick. Trzeci. Teraz tylko podejść i... Plum. Nie ma sprawa. Wszystkie. Cyk i teraz... A ty! No ja, jeszcze mnie połknął. Uuu. Jakieś motorówki mnie rozwalają. Ładować ją. A, tymi motorówkami trzeba tam nawalać. Nie motorówkami, tylko maszynami latającymi. Okej. I oto rozwaliliśmy babosa. Fuck! Nie, nie, to, to mnie coś prześladuje chyba. Czekajcie.
Fuck! No nie, no nie, no to normalnie nierealne, no. Jedyna muszka. Jedyna, jedyna muszka. Zaliczcie mi. Ja. Trudno się mówi, to tylko gra. Ale ważne jest to, że chociaż przeszliśmy pierwszą krainę i koniec sezonu pierwszego, drugi sezon nie orientuje się mniej więcej, kiedy zaczniemy. Proszę bardzo. Możemy sobie przejść. Pustynia Diridów. Szalone odbijanie będziemy zaczynać w, pier w pierwszym odcinku, ale w, już w drugim sezonie. Nie wiem, kiedy to może być. Myślę, że... Nie wiem. Trzeba to obmyśleć, odpocząć od pierwszej serii. I zobaczymy się w drugiej serii, pierwszym odcinku niebawem. Tak więc widzimy się tutaj niebawem. Do zobaczenia. Oczywiście komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam, Black.